Usiądź wygodnie i posłuchaj. Był sobie człowiek, który spotkał na swojej drodze wędrowca. Wędrowiec zapytał go o drogę, a ten człowiek dał mu pudełko i powiedział, że w nim jest mapa, dzięki której dotrze do celu. I odszedł. Wędrowiec otworzył drewniane pudełko i zobaczył pełno śmieci. Po jakimś czasie ich drogi znowu się skrzyżowały. I wędrowiec powiedział, że chciałby oddać mu to, co do niego należy. Zostawił pudełko i odszedł. Człowiek otworzył je, żeby się tylko upewnić, że tam jest to, co przypuszcza, czyli śmieci. Ale pudełko było wypełnione owocami. Krzyknął do oddalającego się wędrowca: Dlaczego dajesz mi owoce, skoro ja dałem ci śmieci? Na to wędrowiec odpowiedział: Każdy daje innym to, co sam ma. To, co dostajesz, należy do innych, jest ich. To, co dajesz, należy do ciebie, jest twoje. Jeżeli doświadczasz wyzwisk, przykrości, złego traktowania, to wszystko jest osoby, od której pochodzi. To jest wszystko, co ma ta osoba. To jest jedyne to, czym potrafi się dzielić. Więc nie bierz tego do siebie.